Po suplementy najwyższej jakości zapraszam Was do sklepu SFD.
Mateusz Kaniowski, MMAPL, razem ze mną Szamil Musajew po pięknym zwycięstwie. Jak smakuje taki szybki nokaut?
Здравствуйте, с нами сегодня Шамиль Мусаев после красивой победы. И как тебе на вкус эта победа?
На вкус победы всегда приятно, можно сказать. А так вкус победы, ну, кто дерется, он поймет, выступает.
Ten, który walczy, ten zrozumie, jaki to jest smak, jak to smakuje, to jest słodkie i tyle, no.
To była przygotowana akcja, ten backfist, wiedziałeś, że to może się tak skończyć?
Ты приготовил этот бэкфист и знал, что ты можешь так закончить этот бой?
Да, мы готовили этот бэкфист. Вот мой тренер, <laughs> он мне говорил, ну, он поставил четкий план на бой. Я увидел этот момент и воспользовался этим.
Tak, to było przygotowane, mieliśmy plan na walkę i zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić.
Czyli planem było szybko znokautować Szuliego?
To jest twoim planem było быстро нокаутировать и закончить этот бой?
Не было, я был готов на все три раунда, но получилось так, что я попал сразу и воспользовался своей победой, ну, моментом.
Takiego planu nie było. Myślałem, że ta walka będzie toczyła się o wiele dłużej. Myślałem, że ta walka będzie się toczyła trzy rundy, ale co się wydarzyło, to się wydarzyło.
Jaki jest twój następny cel w KSW?
Какая твоя следующая цель?
Следующая моя остановка, я думаю, это будет за пояс Норман Парком. Так как Шулаковский дрался с Гамротом 4 раунда, я его, ну, получилось, что выиграл первый раунд, я готов, я хочу подраться за пояс, забрать этот пояс, если получится, иншаллах.
Następnym moim celem jest Norman Parke, walka o pas. Walka z Szulakowskim zajęła komu?
Jedną rundę, tak.
Гамрот.
Z Gamrotem zajęło cztery rundy. U mnie to się stało tak, że ja skończyłem to za jedną rundę, więc myślę, że ja zasługuję na walkę o pas.
Czyli Cichy Zabójca będzie nowym mistrzem KSW?
To jest Cichy Ubijca будет nowym czempionem KSW.
Иншаллах, да, надеемся.
Oczywiście.
<laughs> Tego życzę. Dziękuję i gratuluję.
Dziękuję. Спасибо тебе большое и желаю тебе всего самого лучшего.
Piona, <laughs> dzięki wielkie.
Po suplementy najwyższej jakości zapraszam Was do sklepu SFD.